Sama gra mi osobiście się bardzo podoba, bo to jest gra strategiczna, wymagająca dużo umiejętności, trochę szczęścia, też artyzmu, bo trzeba te figurki pomalować.
Przyjechało mnóstwo ludzi, mamy sześćdziesięciu ośmiu graczy, którzy przyjeżdżają tu rok w rok po to, żeby się ze sobą zmierzyć i po prostu pograć w naszą grę. Ogniem i Mieczem to jest gra historyczna, która opowiada o wydarzeniach rozgrywających się w siedemnastowiecznej Polsce i okolicach, czyli Rzeczpospolita mierzy się ze wszystkimi swoimi wrogami, którzy w owym czasie nam zagrażali.
Przedstawiamy tutaj troszkę elementów wyposażenia i uzbrojenia żołnierzy z tamtych czasów.
Ogniem i Mieczem to jest jakby podstawowy system, w który gram. Uważam, że no łubu dubu, najlepszy.
Tutaj trochę, trochę pedantyczne są te zasady. W ostatniej chwili malowałem podstawki, bo tu jak są niepomalowane podstawki, to są jakieś dodatkowe punkty karne.
Poświęcam na malowanie każdy wolny czas, jaki mogę na to poświęcić. Bardzo się wyciszam, lubię to. Następną formacją, jaką wystawiłem, to jest polska, dokładnie tu jest litewska husaria pod dowództwem pisarza litewskiego Połubińskiego.
Ludziom się podoba to, że przyjeżdżając tutaj są w stanie się zmierzyć z ludźmi, którzy mają zupełnie inne podejście i do gry, i inną filozofię użycia poszczególnych oddziałów, inne taktyki.
Jeżeli chodzi o armię, to naprawdę różnie. Ja staram się zupełnie zmieniać cały czas, żeby się nie znudzić jedną armią. W tym roku są to Turcy, ale na żadnym Wilanowie nie grałem więcej niż raz daną frakcją.
Gram różnymi armiami, dlatego że swego czasu mieszkałem na Węgrzech i tam wprowadzałem Ogniem i Mieczem i zależało mi na tym, żeby mieć wiele różnych podjazdów.
And we're still hoping to organize the Finnish, Finnish Grand Tournament at some time, but we need more players with paint miniatures.
We Wrocławiu prowadzimy klub Twierdza Wrocław, którego celem właśnie jest zrzeszanie coraz większej ilości graczy.
Taką buławą współtworzoną z tutejszym muzeum w Wilanowie będzie się cieszył zwycięzca.
Dla Wargamera rysuję sarmatyzm, czyli epokę Ogniem i Mieczem, głównie postaci z epoki.
How the game has changed my life? Well, we're starting the U S market here fairly aggressively, and uh, uh, my wife Alicia and I will actually be taking over a lot of the sales in the U S here now uh, and, and distribution. Not only is it a fun hobby, now it's another, you know, full-time business venture uh, for us.
Będziemy mieć taki specjalny zestaw dla dwóch osób, taki zestaw startowy, w którym będzie armia osmańska i armia koronna. I będzie też w tym w środku podręcznik, te elementy terenu, kości, coś takiego, że kupujemy, otwieramy i mamy wszystko, co tam trzeba, żeby dwie osoby mogły zacząć się bawić w ogniem mieczem.